Siema! Chyba do nowej roboty jedziemy. Jelonki normalnie kicają, lalki tutaj, kurde, tańczą sobie na deskach rozdzielczych. No jedziemy w ogóle takim naprawdę kozackim bolidem, widzę. Co my tutaj mamy? Jest i nasza siedziba. Policka. <laughs> Mogę przeskoczyć jakoś? Przejść muszę? A, przecież ja tu mam bramkę. Siema, siema. A, bo to ty gadasz z słupa do mnie, dobra. Najpierw udaj się do biura. O, akurat trafiłem, że to będzie biuro. Tylko myślałem, że chłop stamtąd gada. Igor Akarow. No uśmiechnięty taki chłop. Dobra, teczka służbowa. Pod tabem ją mamy. Kontrola graniczna. Sprawdzanie dokumentów. O, i mogę zaprosić pierwszego kierowcę. Zapraszam, zapraszam. Co ja tutaj widzę, kurwa? Coś typu trochę duży Fiat. Co ty myślisz? Co ty masz na dachu, kurwa? Że to ma być niby na bagażnik dachowy? Chłopie, coś mi tutaj... Pokaż się w ogóle. Nie ma sprawy, ja go o wszystko wypytam tak, że on kurwa nie będzie wiedział na końcu, jak się nazywa. Czy twoje oczy mówią prawdę? Wygląda shady, jakby miał doklejoną brodę trochę. Tak wstępnie muszę obejrzeć jego samochód, czy nic pod zderzakiem nie ukrywa. Nie, na razie wydaje się czysty. Chyba wstawił specjalnie takie, żeby nie było widać żarówek, coś kurwa tam przewozi jak chuj. Dobra, co my tutaj mamy? Pokaż mi dokumenty, no. Na zdjęciu wygląda teoretycznie jak on. Jemelian, Jemelian, wszystko się zgadza. Umitenko, Umitenko też się zgadza. Numer paszportu się zgadza, zgadza. I czy jest ważne? Data ważności, karta obywatela w ogóle. Paszport to ewidentnie dwie różne rzeczy. Dzisiaj mamy kwiecień. No to dobra, jeszcze jest ważne. Wszystko się wydaje w sumie być spoko. Poprawność dokumentów. Dobra, data urodzenia. Moja decyzja jest kurwa prosta. Ty jeszcze będziesz miał farta. Jeszcze będę miłosierny na początku tej serii, no. A ja widzę tutaj kurwa jeszcze troszeczkę do roboty dzisiaj mam. Poprawna inspekcja. Lecimy dalej. Wyszło dobrze. Co my tutaj mamy za to? Co to jest? Ujawniona kolaboracja. Nikola Roznikow, dowódca Straży Granicznej, został oskarżony o współpracę z gangiem przemytników i skazany na 10 lat ciężkich robót. O kurwa. Na razie tą gazetę zostawimy. Ale ten kurwa taki niezadowolony. Dobra, cicho już tam siedź, bo próbuję gadać. No ale miałem mówić, że ten kolega wygląda turbo nieprzyjemnie. Albo mi się tak wydaje. Taki kurwa cwaniaczek w maluchu. Co tutaj kurwa przewozisz w bagażniku? Tylko koło, tak? Zaraz ci tutaj kurwa wejdziemy. Wypad z auta. Musimy przejrzeć wszystko, co można. Tak chyba nic nie będzie ukrywał. Odpalamy ci jeszcze kurwa, zobaczymy pod machę. No silniczek kurwa. No jak od malucha. Malczan to malczan. Dopóki się spod pokrywy zaworów nie leje, to nie jest najgorzej. A mogę wejść do tyłu? Czy my tutaj coś widzimy nieprzyjemnego? Może coś na dachu, kurwa, w sumie. Włączymy światła. Wstępnie nie mam do chłopa zastrzeżeń żadnych. Pokaż mi swoje dokumenty. Pokaż mi twoje dokumenty. Dobra, co my tutaj mamy? Milian. O, właśnie, to się tutaj nie zgadza.
Mirlan. Ktoś ci literkę podmienił, kolego. Co my tutaj mamy? Numer paszportu. Tu się zgadza. A, wszystko pewnie będzie ważne, więc tutaj na spokojnie. I na zdjęciu pokaż się, czy to ty w ogóle jesteś. Ewidentnie brodę zgolił, no. Tylko że mi się, kurwa, twoje imię nie zgadza, kolego. Będziesz musiał chyba wrócić, kurwa. Ja rekwiruję ci tego malucha w imię Wyższej Republiki, a ty wracaj na piechotę, odrzucam cię. Przykro mi. Chłopie, trzeba było się postarać, żeby twoje imię nie miało literówek. Nira, lecimy. Następnego proszę. O kurwa, chłopie, bez dachu, bez niczego, jak to przegląd przeszło. Cześć, cześć. Okej, pokaż się. Wstępnie muszę na ciebie spojrzeć. Wyglądasz, jakbyś przewoził jedynie jakiś taki towar wysokowartościowy i wysokoprocentowy przy okazji. Dobra, co my tutaj możemy zobaczyć w tym silniku? Wstępnie nic nie ukrywasz, pod akumulatorem chyba nie chowasz niczego, kurwa, cennego, tak mi się wydaje. Z tej strony jeszcze podejdziemy. No nie, no kurwa, dopóki koksu nie przemycasz, kurwa, w gwintach od świecy, to nie będzie najgorzej. Dobra, pod maską na razie nie mogę się niczego doczepić. Sprawdzimy ci pakę za to. Pod fotelami nie wydaje się, żeby coś było. No na dachu akurat nic nie będzie. Wysiądź, kolego. No niestety, chłopie, taka jest moja robota. Ja sobie jeszcze wejdę tutaj do środka. Wstępnik, nic kurwa tutaj nie ma, no. No nie mam za co za bardzo go posądzić o jakieś, wiecie, jakieś haniebne cele. Światła ci włączę, żeby ci akumulator rozładować. W progach? Może coś w progach będziesz chował. Tutaj na przykład to wygląda, jakby była taka skrytka, ale nie, na razie szczerze, on nie wygląda, jakby coś przemycał. On będzie miał jakieś lewe paszporty, mi się wydaje. Sprawdźmy to. Madis Polat. Madis Polat. Na razie nie masz się czego bać. Dobra, numer paszportu. Dobra, wszystko jest spoko. Narodowości Zjednoczone Rally. O właśnie, czy on ma ważne dokumenty? Data ważności 24 kwietnia. Ej, to tak kurwa na styk, chłop chyba przyjechał. Powód odwiedziny. Ja ci powiem tak, sprawdziłem mu chyba cały samochód i poza tym, że moim osobistym zdaniem nie powinien przejść przeglądu, bo on nawet nie ma kurwa pasów, no to muszę cię puścić, chłopie, no. Zatwierdzam cię i lecisz do przodu. Nie nareszcie, tylko kurwa to jest moja robota, ja tutaj kurwa za to pieniądze dostaję. Jakbym cię kurwa przez przypadek odrzucił, no to miałbyś pizdę, no. A mógłbym to zrobić. Nie, lecimy dalej. <laughs> Poprawna inspekcja. Czym ty tu wjeżdżasz? To wygląda jak taki kurde jakiś maluch na sterydach. On coś wiezie. Ja już widzę, że coś tu jest nie tak. Pokaż się. O, taki zbyt wesoły jesteś, kolego. O, zaraz jak do ciebie wejdziemy. Daj mi dokumenty z tej strony, kurwa, ale ty jesteś idiotą, widzę już. Dobra, wstępnie najpierw sprawdzimy jego dokumenty. No tutaj ciężko, żeby kurwa z twoim imieniem były jakieś niezgodności. Jamal Gul. Numery paszportu się tak na wstępie też chyba zgadzają. O kurwa, kolego, kolego, masz tutaj brak zgodności. Nieważne dokumenty. No te nieważne dokumenty to jedno, ale czy masz coś do ukrycia, kurwa, w wozie? Czy ja cię mogę wykluczyć za coś jeszcze? Czy ja mogę jeszcze sprawić, że pójdziesz do gułagu? Nie, bardzo fajny kurwa, co mi się stało? Bardzo fajny samochodzik.
Ale niestety musi kurwa wrócić. Skąd ty jesteś? Albaraszka. Albaraszka. W ogóle czy ty wyglądasz jak ten chłop ze zdjęcia? Ty, to nie jest on, albo inaczej się zgolił. Czapka tylko się zgadza. Te brwi się nie zgadzają, to nie jest ten chłop w ogóle, kurwa. Nie, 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 kolego. Ty się tutaj podajesz za jakiegoś chłopa, którego pewnie przewozisz w podłodze. Co za dzień, no trzeba było kurwa się, wiesz, zaopatrzyć w ważne dokumenty chociaż. I ważne zdjęcie, bo wyglądasz jak nie ty. Nie, no i z tymi otwartymi drzwiami normalnie tam sobie pojedź. Bardzo dobrze. Na razie wszystko idzie kurwa po mojej myśli. Mogę sobie odpocząć. Nice, odpoczynek. Aha, bo dobra, rozumiem. To dlatego on tak wolno sprawdzał te dokumenty na końcu, bo percepcja była wolna. Utrzymanie budynków, dzisiejszy bilans, o kurwa mać. Wynagrodzenie pracowników. Nowy dzień wstaje. Mam nadzieję, że demo się jeszcze nie kończy. Jeżeli wam się spodoba, to ta gierka poleci w pełnej wersji, ale potrzebuję komentarzy, czy chcecie taki content. Tablica informacyjna się pojawiła, albo tutaj była i nie zwróciłem na nią uwagi. 15 York City damy sobie, żeby to zapamiętać. I transport kontrabandy, wiek kierowcy 42 lata. Okej, nie ma sprawy. Tamten chłop będzie przemytnikiem 1000 kurwa procent, 1010. Takimi busami nie jeżdżą normalni ludzie. Siema, oj te pejsy twoje też mi jakoś nie pasują. Częściowy numer rejestracyjny. Zgadza się, on jest przemytnikiem, kurwa. Kolego, proszę opuścić pojazd. Znakiem węża są kurwa poukrywane kontrabandy. O, mamy to. Kontrabanda może być na podsufitce, oponie, błotniku, zderzaku, kurwa wszędzie może być. A ten chłop tam stoi i patrzy, co ja robię. Nóż taktyczny, wziąłem ostrak, lecimy. Ale nakurwiam tą cofę. Ale oto wstaw! Kaina? A jednak kurwa w silnikach kitrają taki towar. Dobra, możemy tego etobydloka kurwa aresztować. Chodź tu, jesteś aresztowany. No i ez, okej. Jest chłop w celi. <laughs> Jest jedna cela na razie. Trochę przypałowo. Co tu się dzieje? Ekwipunek. Do magazynu na razie wszystkie te wory. Okej, jeszcze pojazd został właśnie po nim. Oczyść strefę inspekcji. Normalnie mam narzędzia. Widły mam nawet. Dobra, mam teraz wiedzę, żeby normalnie przeczesywać dalszych kierowców. Ten chłop teraz tutaj kurwa w strachu na pewno. Siema, siema. Pierwsza sprawa. Przelecimy ci UV-ką cały pojazd z zewnątrz. Czy nic się tutaj kurwa nie kryje podejrzanego? Gdzie on będzie miał machę? Jakoś z tyłu? Nie, nie widzę znaków węża. Tworzymy jeszcze te drzwi. Dlaczego? A, bo mam taki jakiś kurwa kaprys. Okej, wyjdziemy sobie tędy. Siema, siema. Wyjdź na razie z auta, bo muszę ci kurwa przeszukać wszystko. Jak to działa? Silnik w ogóle jest w środku, podłokietniku chłop ma normalnie. Dobra, na razie wygląda na to, że nie przewozisz żadnej kontrabandy. Co z tobą będzie w takim razie nie tak? Poproś o dokumenty. Dawaj, pokaż je. Jeszcze jeden chłop od w ogóle jeszcze jeden chłop od kontrabandy tam ma mieć 42 lata, nie? Data urodzenia. Chłop ma aktualnie 50 lat, więc się nie zgadza, ale dobra. Samer Gazali. O, Samir Gazali. Tutaj już ci się nie zgadza imię. Ha.
Dobra, i pokaż, czy to jesteś w ogóle ty. Tak, to jesteś ty na 100%, no ale niestety cię kurwa odrzucam. Kontrola zakończona. Sorry chłopie, może następnym razem. No jak to dlaczego kurwa? Swojego imienia nie znasz. Następny. Wygląda jak jakaś taka czarna wołga. Pytanie, czy chłop kurwa przypadkiem nie przemyca tutaj jakichś kidosów. Cześć, cześć. Pierwsza sprawa. Trzeba posprawdzać, czy nie ma nigdzie z zewnątrz znaków węża. Weźmy, sprawdźmy pod maskę, co się tutaj ukrywa. Nie, nie wygląda wstępnie podejrzanie. Chyba nic tutaj nie ukrywasz. Jakieś znaki węża. Coś tutaj może. Ja wstępnie też tutaj <laughs> nic się nie dzieje. Dobra, wejdziemy ci jeszcze do auta. No, proszę robić swoje. Bardzo miły chłop. Nie pośpiesza. No ja muszę niestety ci tutaj przebaraszkować całe auto, nie? Szkoda by było uszkodzić takiego, kurwa. Nawet nie wiem, co to jest, <laughs> ale szkoda by było to uszkodzić. Chociaż, kurwa, chłopie, wymień kiedyś felgi, albo chociaż wyczyść, nie? Dobra, poka dokumenty. Proszę o dokumenty, no. Ha, co my tutaj mamy z tobą nie tak? Jakubow, wszystko spoko. Numer paszportu, zgadza się. Data ważności, zgadza się, zgadza się. Ty, a ty nie masz przypadkiem... Kurwa, 36. Ile on miał mieć? 42. No to nie, dobra, to w takim razie wszystko się wydaje z tobą spoko. Chłopie, przepuszczam cię. Zatwierdzam twój przejazd. Do widzenia, bardzo miły człowiek. Zaraz się okaże, że miał kurwa kontrabandę w suficie, a ja tego nie zauważyłem. Ha, ale trudno, to będzie w takim razie moja wina. Ale ogórki szalone. Wow, ale tekstura. Poprawna inspekcja, zajebiście. O, tobie nie ufam, kurwa. Pamiętajcie, ludziom z brodą i z zaczesanymi włosami się nie ufa, nie? Co tobie tutaj nie gra? Walenty Popowicz. Godne. Numer paszportu, ta muzyka się tak odpaliła, taka troszeczkę bardzo, taka bardziej agencka, więc może coś tutaj być na rzeczy. Pokaż, co masz pod maską. W ogóle wstępnie. <laughs> Czy ja widzę tutaj... Mamy to. Oj, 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 kolego. Mamy, kurwa, w oponie kontrabandę. Pieniądze mi dajesz? Kurwa, pieniądze mi dajesz? Ile? Kurwa, 380 dolarów aż. To jest lot of money. Chociaż nie wiem, czy ty daleko zajedziesz, kurwa, z tą oponą. Jak mam być totalnie szczery. Tą jeszcze ci rozjebiemy. Kurwa, wszystko ci rozpierdolę. Dlaczego cię atakuje? No, <laughs> chyba mu się odechciało dawać mi kasę. Proszę opuścić pojazd. Nie, będę skurwysynem. To jest moja robota. Co ty tutaj jeszcze masz? Broń. O chłopie, kurwa. Z takimi jak ty nie będziemy się tutaj, kurwa, dzyndzolić. Co, a masz coś może z tyłu? Nie ma nic. Wiesz, że ja bym najchętniej tą siekierą to trochę wyskrobał ci, kurwa, uczciwości na twarzy. Ale masz farta dzisiaj. Jesteś aresztowany jedynie. <laughs> Ja na twoim miejscu się cieszył. Nara. Cela, 2 na 3 więźniów. Nie powiem, jest to satysfakcjonujące, jak kogoś łapie. Chłopie, posprzątaj mi to auto z podjazdu. Pan już na dzisiaj skończył. I co? To wszystko? Świetnie. Wydaje mi się, że jest akurat fajnie i w pytkę. Dobra, lecimy do jutra w takim razie. Pytanie, da mi jeszcze odrobić trzeci dzień na demku? Oszczędności fest. Dużo. Da mi jeszcze zrobić jeden dzień chyba.
Nam potrzeba oswobodzić spadny
Co? Na przejażdżkę? Dobra, nie wiedziałem, że tak trzeba robić. Ty, jak ja ich teleportuję normalnie do tego radiowozu. Garaż policyjny. W tym miejscu znajdziesz swoje radiowozy. Dobra, jeszcze można naprawiać pojazd. Dobra, co my tutaj mamy? Sprawdź magazyn. Skontroluj. A, pojazd. Okej, ty w ogóle mam tutaj siekierę. Siekierę sobie wezmę, bo na razie niech będzie w pojeździe. Ha, pytanie, czy ja muszę zabrać tą całą kontrabandę? Powinienem teoretycznie, bo muszę ją odwieźć do jakiejś bazy policyjnej. Dobra, gdzie jest w takim bądź razie moja kontrabanda? Cała. Tyle koka, kurwa, i przy okazji broni palnej to jeszcze w tym kraju nikt nie widział. Kurwa mać, powinienem przez bramkę przechodzić, nie? Dobra, co ja powiem? Szczerze, no trzeba zapakować cały staw do bagażnika. Trochę tego już jest, nawet fajnie, bo to widać. Dobra. Tab. Obóz pracy, a jak gdzie jest? O kurwa, ty daleko to jest. Dobra, włączamy światła, silnik i jedziemy, no co mogę powiedzieć. I teraz chyba cały czas prosto. Lewo czy prawo? Chuj, pojedziemy w prawo. To w prawo, później lewo będzie, taki zakręt. A chuj, wiem, w którym kierunku to jest, nie wiem dokładnie gdzie. O kurwa, powiem szczerze, że kierowanie czymś takim jest dosyć trudne. To jest w ogóle hotel? Motel, tak, mamy tutaj motel nawet. Więźniowie chyba jeszcze nie uciekają, więc nie jest najgorzej. Ty, no co to jest? Pytanie, czy wy będziecie chcieli, kurwa, uciekać? Mam nadzieję, że nie. Dobra, trzeba wziąć toporkiem, jebać to drzewo. Na pełnej. Tyś, kurwa, przed chwilą ci udrożniłem drogę, a ty na mnie trąbisz? Pało. Dobra, jedziemy dalej, chłopaki. A, mam nawet pokazane, gdzie muszę jechać, na szczęście. Ziubu dubu, kurwa, troszeczkę na skróty, ale... Brum, kurwa, ale wyścigówa, nie? Ha, ruiny, zaraz jesteśmy w tym obozie pracy. Przejedziemy sobie tędy, tutaj, tutaj. Mamy i to. Obóz pracy. Drzwi się same otwierają, kurwa, do kamieniołomu. Wakacje w kamieniołomie, koledzy macie. Okej, czyli muszę teraz podejść tutaj. Czekasz wszystkich więźniów. Nowe ręce do pracy. Bardzo dobrze. Ale ja mam tą kontrabandę cały czas przy sobie, nie? Ja nie powinienem jakoś narzędzia, ruiny, motel, tartak, baza policji. Ja do bazy policji miałem jechać i oddać im całą kontrabandę chyba. Tak mi się wydaje. Kurwa, dobra, przejadę się dookoła po prostu. Myślę, wydaje mi się, że powinno być spoko. Tak, na szczęście tak. Dobra, wyjeżdżamy z tego kamieniołomu. Gałgani oddani. Dobra, i teraz co? Nie pamiętam dokładnie, gdzie to jest. Chuj, skręcimy po prostu na następnym możliwym skręcie w prawo. Może damy radę jakoś tam dojechać. No przez górę nie przejadę niestety. Ale to jest śmieszny feeling jazdy strasznie. O, i teraz w prawo tutaj, no. Dobra, lecimy. Kurwa, nie! O Jezus Maria, to było bardzo bliskie. Na szczęście siedzę przed przednią osią i może mi się wydawać, że nie skręcam tak, jak skręcam rzeczywiście. Dobra, na szczęście mogę przejechać. Chyba jadę w dobrym kierunku, tak mi się wydaje wstępnie. Okej, narzędzia Vlada. Cześć Vlad.
Tutaj ci podjedziemy. To jest Vlad, siema. A czego ja potrzebuję od Vlada? Siekiery nowej. Przyda się fest. Nożyk wstępnie się przyda jeszcze jeden. Dobra, weźmiemy łom. Jeszcze po prostu jeden raz, jeden raz taki zestaw, jaki mamy aktualnie. I to wszystko. Dzięki wielkie, Vlad. Teraz do bazy policyjnej. Ja jestem narzędzia Vlada, czyli muszę przejechać obok tartaku i prosta droga. Damy radę no, na spokojnie tam dojechać. Nie widzę za bardzo, jak cofam, ale o, chyba komuś zajechałem drogę. Chuj ci w dupę. Dobra, narzędzia Vlada i o ile dobrze myślę. Nie, źle pojechałem. Pojechałem w prawo, a miałem pojechać w lewo. Jak... Dobra, trudno. I tak tam jakoś w końcu dojadę, kurwa. Wszystkie drogi tam będą prowadzać. <laughs> Podoba mi się to fest. Ale pojedziemy tutaj w prawo. Nie, dobrze jednak jadę. Kurwa, ja to sprytny jestem. Dobra, lecimy na prawo od razu. Lekko w malucha przygrzmociłem, ale kto nie przygrzmocił w malucha w życiu? Siema. Nie przejechałem nikogo? Mam nadzieję, że nie. Dobra, oficerze Nowokowie. Gdzie ja mam do ciebie tam wejść? Tu są schodki. Siema. Dobra. Przekazuję ci kontrabandę. $112 za kontrabandę. To bardzo mi się podoba ta praca. Jestem fest usatysfakcjonowany. Mógłbym robić tak w realu. Prędzej czy później pewnie dostałbym kulkę, ale może byłoby warto. Dobra, wyprzedzamy cię. Jestem może jakimś kurwa bolidem formuły, ale jestem dosyć szybciutki. Dobra, pytanie tylko, czy wszyscy, którzy się tutaj przemieszczają, są czyści. Może powinniśmy zrobić sprawdzanie, kurwa, jeszcze takie na drodze, pod drzewkiem. No i jesteśmy, kurde bele. Tutaj odłożymy. A nie, czekaj, bo co, kurwa, zapomniałem, że tu jest konkretnie miejsce dla tego bolidu. O, dobra, pytanie, czy on jest cały naprawiony? Chyba tak, nic mu nie jest. To mu może być. Chodzimy bramką i idziemy spać. Padudu dududu. Dzień trzeci, jak to wygląda? No i tak jesteśmy zarobieni. Mi z oszczędności nie odjęło. No miałem 400 dolczy, ale trzeba było kupić narzędzia, więc not bad. Ale strzałka, kurwa mać. Jest to tak wyglądają znaki Boga. <laughs> Co my tutaj mamy? List przewozowy z dnia 19 kwietnia, czyli z dzisiaj. Ministerstwo Transportu wprowadza zmiany przepisów w zakresie przewozu towarów na terytorium Akaristanu. Każdy kierowca posiadający towar musi posiadać ważny list przewozowy. Okej. Nasze służby podsłuchały rozmowę telefoniczną, dzięki której zdobyliśmy konkretne informacje o kolejnym przewodniku. Narodowość Królestwo RK. Dobra. Niech sobie wjeżdża, ziomuś. Ile ich jest? Trzech wstępnie. O, ten z wanikiem. Ten będzie, kurwa, na 100% przemytnikiem. Tak już mi się wydaje. Ty, ja jestem w stanie sprawdzić już tutaj, czy ty nie masz kontrabandy? Dobra, czego to jest przewóz? Sprawdźmy wstępnie w ogóle. Amonium nitrate, nie wiem za bardzo, co to jest. Widzę jakieś łatwopalne materiały. Mydło, gazówki i kible. Teoretycznie chłop wiezie sprzęt AGD w większej części. Dobra. Pokaż mi swoje dokumenty. Wysoko, dosyć wysoko siedzisz. Dobra, list przewozowy. Kurwa, czyli ja muszę jakby Podliczyć wszystko, co ty masz. Okej, dobra, to trzeba w takim razie zapisać. Co my tutaj mamy? Worek z nawozem razy 2. O, przy okazji się dowiemy, co to jest. Lodówka razy 1. Kuchenka gazowa. Okej, dobra. Wszystko trzeba tutaj posprawdzać. Kibel. Dobra, i to wszystko. Co my tutaj mamy? Kuchenka gazowa. Jakby pytanie, on ma prawo przewieźć tyle i tyle tego i on przewozi mniej w tym wypadku? Kuchenki gazowej jednej nie ma, ale on ma list przewozowy na 4 przewozi 3, chyba może 3 przewieźć, tak mi się wydaje. Chyba nie wiem. Worek z nawozem 11 też przewozi 10, przewozi mniej. Toaleta jedna, lodówki dwie były, spoko. Dobra, sprawdźmy najpierw, jak on wygląda w ogóle. Iwan Popowicz, numer paszportu, spoko, ważne. O, szczerze, no ja nie wiem, jak się z tobą, kurwa, że tak powiem, obejść teraz, bo teoretycznie... Jeszcze muszę posprawdzać, czy ty kontrabandy nie wieziesz przypadkiem, bo jakbym znalazł ci jeszcze, kurwa, węża, to by było dziko, nie? Tego byśmy nie chcieli, nie? No nie ułatwiasz mi pracy, nie ułatwiasz mi roboty, mógłbym cię po prostu w tym momencie skasować. Co? Sprawdź inne dane, przepuść lub zawróć kierowcę i zaproś następnego. No kurwa, ale ja nie wiem, jak zachować się z tym listem. No bo dobra, on jakby ma ten list przewozowy. Chuj, no przepuszczę go, wiezie mniej po prostu, niż miał teoretycznie zawieźć. Kontrola zakończona. Nie przewozi nic nadprogramowo. Ja cię zatwierdzam, kolego. Możliwe, że zjebałem właśnie, ale to mi się wydaje logiczne, że na liście przewozowym chłop ma więcej teoretycznie, kurwa, ładunku. Kurwa, niepoprawna inspekcja, czyli musi być dokładnie tyle, co na liście przewozowym. No dobra, trudno się nauczyłem, kurwa, w praktyce. <laughs> Dobra, z tym będzie za to trochę ciężej. Dobra, jebać na razie twój ładunek. Bardziej mnie obchodzą dane szybkie, które mogę posprawdzać. Data urodzenia, karta wstępu, wszystko jest zgodne. Okej, sprawdźmy tak w takim razie, co ty tam wieziesz w ogóle. O, i to, no resztę sobie zapiszę tak, jak tutaj jest. Co to za papierek? A tym nie ma. No dobra, okej. To wszystko wieziesz, to na paletach ci wyładowałem. Dobra, tego ci nie będę wypakowywał. Pokaż, co tutaj masz. Kuchenka gazowa razy 3? Zgadza się. Skrzynia leków razy 2? Zgadza się. Worek z nawozem razy 6? Zgadza się. Toaleta jedna i materiały łatwopalne w ilości 2 sztuk. Nie ma sprawy. Czyli co, mogę ci to teraz wrzucić z powrotem, czy niezbyt? Czy to się automatycznie tam mu wrzuci? Dobra, ode mnie dostajesz, chłopie, przepustkę. Wejdź w interakcję z każdą częścią ładunku, naciśnij E, aby wypakować ładunek. Chyba ja muszę wypakować jeszcze ten tutaj, co jest. O właśnie. Teoretycznie nie musiałem tego robić. Mogę go... O kurwa, ty to stąd się wzięły te takie kropki. To jest kurwa kontrabanda. O, ty kolego. Co, nóż trzeba wziąć? No i mamy to.
Ale chłopie się wjebałeś. O i areszt już czeka. Proszę opuścić pojazd i pakuj się. Bo ci zaraz zasztyletuję, no. Żadnego niepewnego kroku, kolego. Dobra robota. Ty rzeczywiście, ja bym go przepuścił, a ja zapomniałem, że w ładunkach może być kontrabanda. Mm. Dobra, komisarzu, weź to posprzątaj. Dobra, jest już, kurwa, totalnie clean. Co my tu jeszcze mamy? Dwa samochody. Dobra, wstępnie. A to był ten chłop, w ogóle nie zwróciłem uwagi, skąd on jest. List przewozowy. No to chyba teraz nie powinno być więcej żadnych takich dzikich przemytników. Czy to jest gdzieś kontrabanda, kurwa? Kolego, no takie auto na razie tutaj widzę, że... <gasps> Krowę wiezie! Ale krówka! Ojeju. Ty, pokaż ją. To jest bardzo ciężki towar do sprawdzenia, wiesz? Krowo, jesteś kontrabandą, kurwa? Masz coś w sobie? W wymionach masz może węża? Proszę opuścić pojazd. O kurwa, bele, bele, co się dzieje? Tego się nie spodziewałem. Dobra, pokaż mi doksy. Krowa w ilości 1. Ja nie muszę tego sprawdzać, jakby jest krowa w ilości 1, nie? Nie kłamię. Mario Balti, Zjednoczone Rally. Turystyka. Z krową chłop, kurwa, turystycznie się będzie bawił. Świetnie. Data ważności, wszystko się zgadza. Data urodzenia to mnie niezbyt obchodzi w tym wypadku. Czy ja mogę potwierdzić ładunek? Powinienem teoretycznie, więc to zrobię. Dobra, i teraz pytanie. Czy ty nie masz tu żadnej, kurwa, kontrabandy, chłop? W drzwiach, w niczym? Nie, no ty przejeżdżasz. Łatwa i szybka sprawa, nie? Kontrola zakończona, zatwierdzam cię. Miłego dnia, kolego, miłego dnia. Jedź sobie w pizdę. Ale kurwa, krowę zamknij! <laughs> Boże, żeby tylko mućka nie wypadła gdzieś tam na zakręcie. No i poprawna inspekcja. Teraz jak już wiem, jak to się robi, to jestem w tym totalnym czadem, nie? Tutaj widzę jeszcze trochę więcej towaru. 3 kozy chłop ma. No dobra. Tym razem ci to zamknę, bo wy tego nie zamykacie sami. Coś masz w silniku? Nic wstępnie. Spokojna robota się coś szykuje dzisiaj, mi się tak wydaje. Zwierzęta, wszystko. Dobra, pokaż, co tam masz. Pokadoksy. Co mogłem zobaczyć, to zobaczyłem. No, wszystko jest zgodne, numer paszportu. Wszystko się zgadza. Ważność paszportu się zgadza. Kozy w ilości 5 sztuk ty masz w liście przewozowym. Ja naliczyłem kozy 3, więc przykro mi, kolego, ale po prostu kontrola zakończona. Brakło ci, kurwa, 2 kóz. Gdzieś się, kurwa, zjadłeś po drodze. No co, trzeba było, kurwa, zaopatrzyć się w odpowiednią ilość kóz. No, <laughs> co mogę ci powiedzieć? Kontrola powinna być poprawna w tym wypadku. Co? Nie mam pojęcia, jak to działa. O kurwa, te oszczędności topnieją, nie? Dobra, czyli dzisiaj już taka pełnoprawna robota, bez samouczka. Mam oby, <laughs> oby. Samouczków w takich grach nie lubię. Dobra, to było straszne. Przekroczono granicę, nie mogę opuszczać tego obiektu, rozumiem. To co, tutaj już jest końcówka? Chyba tak. Dobra, co my tutaj mamy? Zielony powóz. Siema, przyjezdny. Czy masz coś na wymianę? Handel. Proszek do prania. Chłop sprzedaje worek ziemniaków, paczka kawy.
Na razie nie chcę. Pytanie, nie jesteś jakimś przemytnikiem? Bo to już takie shady rzeczy się tutaj dzieją. Dobra, trzeba to wszystko wyładować wstępnie. Dobra, nic tu więcej nie ma, chyba. 3 worki soli, skrzynię leków 2, nawóz, beczka piwa.
Daję dokumenty.
Pokaż mi dokumenty swoje za to. Pytanie właśnie, co my dzisiaj mamy? Kierowca, który wczoraj nie zatrzymał się do kontroli, będzie próbował przekroczyć granicę, częściowy numer rejestracyjny Hox. To nie ty. Wyglądasz jak ty, wyglądasz jak ty. A na razie wszystko się chyba... O, co? Ej, nie zgadza mu się numer. Cóż mogę powiedzieć, no. Ja gdzieś muszę to zaznaczać, co z nim jest spoko, a co nie. Data ważności, wszystko się tak poza tym... O, jeszcze masz nieważną kartę wstępu. Jesteś ze Zjednoczonego Rally. Dobra, zamykam ci drzwi. I co ci mogę powiedzieć? Kontrola zakończona, odrzucam cię. Nie, to... <laughs> Jak oni się śmiesznie denerwują. Następny. Chodź tu, pokaż co tu masz. Jeju, ten się tutaj nie pizga w tańcu. No i mamy przemytnika. I co, myślisz, że ja się kurwa dam wrobić? W towarze czy w samochodzie? O, w oponie mamy kurwa to. Ale masz pecha. Ale masz pecha, kolega. Co ja robię? Wysiadaj z auta. Tak, to jest naprawdę konieczne. Ej, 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 co ty robisz? Kurwa mać, ty, spieprza! Gonimy skurwysyna. Ty, na pełnej, kurwa, na pełnym gazie. Ja pierdolę, tego się nie spodziewałem, że typ ruszy. Gdzie ty jedziesz? Ty, on się sam chyba odwozi do obozu dla roboli. Dobra, no ja go nie zatrzymam, chłop ma większą masę ewidentnie. O, udało się. Ty, mam to, wiem już jak to zrobić. Muszę mu tylną oś zajebać, tak żeby się odwrócił. Damy radę. Kurwa, nie w drzewo, nie w drzewo, do przodu, do przodu, do przodu, spokojnie, ten radiowóz wytrzyma. Kierowca też jest dosyć mocny. Ja pieprzę, jak ten skurwysyn.
Otlikso!
Dobra, udało się.
No pazmyśla ruskaja.
O, ty skurwysynu, będziesz łomowany.
Ale bydlok spierejno, ać powrotny enkontra.
Kurwa, jesteś aresztowany. Chłopie, gdzie ty jesteś? Kurwa, pokaż się. Wiesz co ci powiem? Masz, kurwa. Ważny telefon. Jeszcze mam, kurwa, 5 minut na odebranie telefonu. Ty, ja w ogóle mogłem... O, odpalić ten, sygnały. Dobra, nie mogę go zostawić. Przenieść do więzienia. A my odstawiamy radiowóz tam, gdzie on ma być. Dobra, jeszcze 3 minuty na ten telefon. Ktoś naprawdę długo... Ktoś naprawdę ma cierpliwość.
My zatracili radiosjaza ać brigadu starszyny Gawrilowa. Oni madre Trpsaja ili krwawo fista terrori ać laso pilnikovnaja. Dielo eto ażne, ilio wy madre chórka paszlo. Korefel Sorokin umożnieje was.
Co? Urwany kontakt? Ja miałem sprawdzać samochody, a nie kurwa jeździć na jakieś tajne misje. O co chodzi? Co? Dają mi jeszcze normalnie strzelać? Mam swojego własnego towarzysza podróży. Awaria sprzętu, kolego, ja dostałem te rozkazy i uwierz mi, że to nie jest awaria sprzętu. Odpalamy syrenę i zapieprzamy. O, żeby nie spadły na nas kamienie chociaż. Nie wiem, czy te znaki w tej grze są takie for fun, czy naprawdę może się zdarzyć, że coś na ciebie tutaj spadnie. Dobra, jesteśmy. Nie było w sumie to tak daleko. Co tu się dzieje? Początek dobrej współpracy?
Starshina Gawrilow estio zazdro kriminalow.
Ty, strzelają! O! Zabili mi kolegę! Jeden padł. Counter Strike'a grałem, pały. O kurwa, no. Ciężko idzie. No to postrzelałem full auto. Ty, padłem! Ja tu miałem paść? Tak bez beki, bo to było dosyć ciężkie. Ty, no ktoś mnie normalnie wskrzesza. Tak, miałem tutaj umrzeć. Dlatego chłop nie dostawał damage'a. Ale pały. Ale pały to zrobiły. Dobra, to co? Jakbyście chcieli full content z tej gierki, to piszcie, jeżeli będzie. Zobaczymy, czy liczba łapek w górę mnie usatysfakcjonuje. <laughs> To co? Do następnego. Nara.